Cześć! Witam Cię w nowym formacie na kanale DevOwls. W tym odcinku przedstawię Ci narzędzie, jakim jest ReportPortal. W następnych odcinkach będę rozszerzał ten temat, jakim jest instalacja tego narzędzia, korzystanie z niego. Zachęcam Ciebie do oglądania. Ok, czym jest sam ReportPortal? ReportPortal, tak jak wspominałem, jest open source'owym, ma wsparcie dużego gracza, jest to EPAM. To jest cenna informacja, dlatego że czasami jest tak, że niektóre narzędzia open source'owe na początku są popularne, jednak potem brakuje tak naprawdę wsparcia dużego gracza. Na szczęście w tym przypadku te wsparcie mamy, bo EPAM jest to duża firma, więc jeżeli się zastanawiamy, czy dane narzędzie warto rozważyć na przykład w użytkowaniu komercyjnym, to ReportPortal ma ten plus, że te community jest, no i wsparcie dużej firmy, która te wsparcie daje dla tego narzędzia, rozwija je, plus są też osoby niezrzeszone z tą firmą, które też pomagają rozwijać to narzędzie. I oprócz tego, że to jest, mógłby ktoś powiedzieć, co go wyróżnia w kontekście na przykład Allura. To fajnym takim odróżnieniem jest właśnie to, że wyniki są real time, możemy czekać na te wyniki. Narzędzie tak naprawdę jest znacznie bardziej skomplikowane, bo pod spodem działa kilka mikroserwisów, między innymi Elasticsearch, mamy możliwość też logowania, mamy możliwość dawania praw do na przykład widoku niektórych dashboardów z wykresami, a do niektórych na przykład nie, więc narzędzie dostarcza nam więcej możliwości, jeżeli chodzi o obszar związany z raportowaniem testów lub odczytywaniem tych wyników. Bardzo wyróżniającym narzędziem, które ReportPortal ma, jest machine learning, jakby to, że możemy korzystać z machine learningu w Report Portalu, dlatego że ReportPortal ma taką możliwość, jeżeli jakiś błąd kiedyś spotkaliśmy, na przykład znany błąd Selenium No Such Element Exception i ten błąd sami oznaczyliśmy, że jest to błąd, to w przyszłych uruchomieniach, jeżeli mamy włączoną opcję machine learningu, tego AI właśnie w Report Portalu, to on automatycznie nam sklasyfikuje ten błąd, że taki błąd już kiedyś był, że na podstawie tego, że my sklasyfikowaliśmy to jako błąd, to on automatycznie oznaczy nam to jako błąd, nie? Bo domyślnie Jeżeli domyślnie tak naprawdę jak uruchomimy testy, to mamy oznaczenie to investigate w Report Portalu. Dopiero jak my zinwestygujemy, czyli no sprawdzimy, czy jest to błąd, czy nie, sami zaznaczamy, czy jest to błąd, czy nie. Oczywiście możemy dodać opcję, żeby mniej tak naprawdę, żebyśmy sami zaznaczali. To wszystko zależy, jak sobie też podejdziemy do tego, jak te wyniki testów są, w jaki sposób sobie to też ustawimy w kodzie, czy też w samym Report Portalu. Także jest to kolejny taki wyróżnik. Dodatkowe takie zalety, które ma Report Portal, no tak naprawdę więcej możliwości, tak, znaczy dużą ilość możliwości wizualizacji danych, które mamy, to właśnie danych z testów, które mamy, czyli tych rezultatów. Mamy możliwość tworzenia różnego rodzaju wykresów. Te możliwości są naprawdę ciekawe. Na przykład jest taki wykres, który pozwala nam tutaj właśnie pokazać 20 najbardziej padających testów, czyli możemy wyciągnąć to na podstawie tych wyników, które mamy i dzięki temu na przykład może być to informacja taka, że o, coś jest tutaj nie tak, prawdopodobnie powinniśmy zająć się tymi testami. Też bardzo, bardzo fajne jest to, że jest pod spodem Docker, więc w łatwy sposób możemy to zainstalować, mimo że samo działanie jest dosyć skomplikowane, samego Report Portalu. Jakby tutaj skomplikowanie polega na tym, że sporo narzędzi jest pod spodem działa, bo również mamy REST API dostępne, więc oprócz tego, że wsparcie dla technologii jest bardzo szerokie, bo tak naprawdę większość popularnych języków programowania, jakby popularnych frameworków ma swoje tutaj, ma tutaj, znaczy już ma swojego forka, ma swoją bibliotekę, która pozwala na działanie z Report Portalem, na przykład dla NUnita, dla JUnita, dla Behave'a z Pythona, dla PyTesta. Tak naprawdę ogromna ilość, dla Scali, tak naprawdę bardzo duża ilość bibliotek testowych, które już są wspierane, ale również relatywnie łatwo jest dodać swoje wsparcie, bo mamy REST API, więc tak naprawdę możemy również sami dopisać, jeżeli korzystamy z bardziej egzotycznej technologii lub z takiej, która jeszcze nie ma tej swojej biblioteki. Także jest to bardzo przydatne. To, co jest właśnie też fajne, że są to mikroserwisy, więc fajnie można to też rozszerzać, rozwijać, jeżeli nam jakby skala rośnie samych tutaj użytkowania testów. Tak jak rozmawiałem z jednym z twórców Report Portalu, mówił, że oni największą skalę, o której wiedzą testów, to było 180 tysięcy testów, więc bardzo duża ilość. Więc tych zalet jest bardzo dużo.
I to, co też ciekawe, że ten rozwój jest, to widzimy, że ta aktywność jest czy na Twitterze, czy na GitHubie, więc narzędzie jest bardzo, bardzo mocno wspierane. Ma też swoje community, które jeżeli jakiś błąd, jakiś problem mamy, czy błąd, którego nie potrafimy sobie rozwiązać. Ja miałem kiedyś taką sytuację, że we frameworku NUnitowym coś mi nie działało. Okazało się, że był tam błąd i w ten sam dzień nawet mi fixnęli to i mogłem sobie dalej działać, więc naprawdę zachęcam. W kolejnych wideo pokażę, jak korzystać z ReportPortalu. Pokażę też, jak go zainstalować u siebie na serwerze i pokażę też, jak ReportPortal połączyć z testami. Zachęcam Cię do zostawiania łapek w górę i do oglądania kolejnych wideo z tej serii. Dzięki. Cześć!